List apostoła Pawła do Kolosan, rozdział 1. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa z woli Boga i Tymoteusz brat. Do świętych i wiernych braci w Chrystusie Jezusie, którzy są w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Bogu i Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze modląc się za was, bo usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i miłości do wszystkich świętych, z powodu nadziei, która jest odłożona dla was w niebiosach, o której wcześniej słyszeliście w słowie prawdy Ewangelii, która dotarła do was, jak i na cały świat i wydaje owoc, tak jak i wśród was od tego dnia, kiedy usłyszeliście i dogłębnie poznaliście łaskę Boga w prawdzie. Tak jak i nauczyliście się jej od Epafrasa, umiłowanego współniewolnika naszego, który jest dla was wiernym sługą Chrystusa, który też oznajmił nam o waszej miłości w duchu. Dlatego i my, od tego dnia, w którym to usłyszeliśmy, nie przestajemy modlić się za was i prosić, abyście zostali napełnieni dogłębnym poznaniem Jego woli w całej mądrości i w duchowym zrozumieniu, abyście chodzili w sposób godny Pana dla całkowitego przypodobania się Jemu, przynosząc owoce w każdym dobrym dziele i wzrastając w dogłębnym poznaniu Boga. Z całą mocą będąc wzmacniani zgodnie z potęgą Jego chwały, w całej wytrwałości i cierpliwości z radością, dziękując Ojcu, który nas uczynił zdolnymi do uczestniczenia w dziedzictwie świętych w światłości, który nas wyrwał z władzy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swojego umiłowanego. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem niewidzialnego Boga, pierworodnym całego stworzenia, gdyż w Nim zostało stworzone wszystko w niebiosach i na ziemi, widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy to panowania, czy to przywódcy, czy to władze, wszystko przez Niego i dla Niego jest stworzone. A On jest przed wszystkimi i wszystko w Nim razem zaistniało. On też jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem pierworodnym z umarłych, aby sam we wszystkim stał się pierwszy. Gdyż Bóg miał upodobanie, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego ponownie pojednać ze sobą wszystko, czyniąc pokój przez krew Jego krzyża, poprzez Niego, to co na ziemi i to co w niebiosach.
I was, niegdyś będących obcymi i wrogimi w myśleniu na skutek złych czynów, teraz jednak ponownie pojednał w ciele przez śmierć ciała Jego, aby was postawić przy Nim jako świętych i niewinnych i nienagannych przed swoim obliczem. Jeśli rzeczywiście trwacie w wierze, będąc ugruntowani i mocni i nieporuszeni, z powodu nadziei Ewangelii, którą słyszeliście, a która została ogłoszona całemu stworzeniu pod niebem, której ja, Paweł, stałem się sługą. Raduję się teraz w moich cierpieniach za was i dopełniam w swoim ciele niedostatku ucisków Chrystusa za ciało Jego, którym jest Kościół, którego stałem się sługą według zarządzenia Boga, które zostało mi dane, aby wobec was wypełnić Słowo Boże. Tajemnicę, która ukryta jest od wieków i pokoleń, teraz natomiast została ukazana Jego świętym. Inta Bóg zechciał oznajmić, jakie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego my głosimy, napominając każdego człowieka i nauczając każdego człowieka z całą mądrością, abyśmy mogli postawić przy nim każdego człowieka jako doskonałego w Chrystusie Jezusie. Nad nim też się trudzę, walcząc zgodnie z Jego skutecznym działaniem, działającym we mnie z mocą. Rozdział 2. Albowiem chcę, abyście wiedzieli, jak wielką walkę staczam o was i o tych, którzy są w Laodycei, i o tych, którzy nie widzieli mojego oblicza w ciele, aby ich serca doznały zachęty, a oni, zespoleni ze sobą w miłości, dążyli ku całemu bogactwu pełni zrozumienia, ku dogłębnemu poznaniu tajemnicy Boga i Ojca i Chrystusa, w którym ukryte są wszystkie skarby mądrości i poznania. A to mówię, aby was ktoś nie zwodził podstępnym dowodzeniem. Bo chociaż ciałem jestem nieobecny, ale duchem jestem z wami, radując się i widząc ład wasz i niewzruszoność waszej wiary w Chrystusa. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie, jako ci, którzy są zakorzenieni i są budowani na Nim i są utwierdzani w wierze, tak jak zostaliście nauczeni, obfitując w niej z dziękczynieniem. Uważajcie, aby was ktoś nie prowadził jako swój łup dzięki filozofii i próżnemu oszustwu, opartemu na ludzkiej tradycji i elementarnych zasadach tego świata, a nie na Chrystusie.
Gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. I jesteście w Nim napełnieni. On jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. I w Nim zostaliście obrzezani obrzezaniem nieuczynionym ręką w zewleczeniu doczesnego ciała, ale w zewleczeniu ciała grzechów w obrzezaniu Chrystusa. Pogrzebani będąc wraz z Nim w chrzcie, w którym też zostaliście współwzbudzeni przez wiarę w moc Boga, który go wzbudził z martwych. I was, będących martwymi w upadkach i w nieobrzezaniu waszego ciała, razem z Nim ożywił, darując wam wszystkie upadki. Wymazał obciążający nas zapis dłużny, wynikający z ustaw, który był przeciwko nam i usunął go ze środka, przybijając go gwoździem do krzyża. Rozbroił zwierzchności i władzę, publicznie wystawiając je na pokaz, i Bóg z nim powlókł je w triumfalnym marszu zwycięstwa. Niech więc was nikt nie sądzi z powodu pokarmu albo napoju, albo w sprawie święta, albo nowiu księżyca, albo sabatów. To są cienie tego, co ma nastąpić. Rzeczywiste natomiast jest ciało Chrystusa. Niech was nikt nie pozbawia nagrody zwycięstwa. Kto ma upodobanie w uniżaniu się, kulcie aniołów i w tajemniczych doznaniach, dając się bezpodstawnie nadymać przez swój cielesny sposób myślenia, a nie trzyma się głowy, z której całe ciało jest zaopatrywane i spajane stawami i ścięgnami, rosnąc wzrostem Boga. Jeśli więc umarliście z Chrystusem dla elementarnych zasad tego świata, dlaczego jeszcze raz, jako żyjący w świecie, jesteście poddani nakazom? Nie dotykaj, nie skosztuj, nie zetknij się? To wszystko jest przeznaczone na zniszczenie przez używanie, zgodnie z przykazaniami i naukami ludzi, które mają wprawdzie pozór mądrości w samowolnej formie kultu religijnego i w poniżaniu się, i w nieoszczędzaniu ciała, ale nie mają żadnej wartości. Służą tylko do zaspokajania ciała. Rozdział 3. Jeśli więc zostaliście wzbudzeni z Chrystusem, szukajcie tego, co w górze, gdzie jest Chrystus, siedzący po prawicy Boga. Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Ale gdy się Chrystus, życie nasze, ukaże, wtedy i wy razem z Nim zostaniecie ukazani w chwale.
Przyprowadźcie więc do śmierci to, co w waszych członkach jest ziemskie: nierząd, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość i chciwość, która jest bałwochwalstwem. Z ich to powodu przychodzi gniew Boży na synów opornych, w których i wy dawniej postępowaliście, gdy w nich żyliście. Teraz więc i wy złóżcie z siebie to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo, haniebną mowę z ust waszych. Nie bądźcie fałszywi jedni wobec drugich, skoro zdarliście z siebie starego człowieka razem z jego postępkami, a przyoblekliście się w nowego, który jest odnawiany ku dogłębnemu poznaniu na obraz tego, który go stworzył, gdzie nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika, wolnego, ale wszystkim i we wszystkich Chrystus. Dlatego więc przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani w litościwe wnętrza, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość, znosząc jedni drugich i darowując sobie wzajemnie, jeśli miałbyś ktoś przeciwko komuś skargę. Jak Chrystus wam darował, tak i wy. A na to wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. A w sercach waszych niech rządzi pokój Boży, do którego zostaliście powołani w jednym ciele, i bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech mieszka w was obficie, we wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie się wzajemnie przez psalmy i hymny i pieśni duchowe z wdzięcznością śpiewajcie w sercach waszych Panu. I wszystko, cokolwiek czynilibyście w słowie albo w czynie, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując Bogu i Ojcu przez Niego. Żony, bądźcie uległe swoim mężom, jak przystoi w Panu. Mężowie, miłujcie swoje żony i nie odnoście się wobec nich z goryczą. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom we wszystkim, to bowiem bardzo podoba się Panu. Ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu swoich dzieci, aby nie upadały na duchu. Słudzy, bądźcie posłuszni we wszystkim tym, którzy są panami waszymi według ciała, nie służąc na pokaz, jak ci, którzy chcą podobać się ludziom, ale w prostocie serca, bojąc się Boga. A wszystko, cokolwiek byście czynili, wykonujcie z głębi duszy, jak dla Pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że od Pana otrzymacie z powrotem zapłatę dziedzictwa, albowiem Chrystusowi Panu służycie. A ten, kto czyni niesprawiedliwość, odbierze niesprawiedliwość, tę, którą uczynił, a Pan nie jest stronniczy. Rozdział 4.
Panowie, okazujcie sługom sprawiedliwość i równość, wiedząc, że i wy macie Pana w niebiosach. Trwajcie niezłomnie w modlitwie, czuwając w niej z dziękczynieniem, modląc się równocześnie i za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi dla słowa, byśmy mówili o tajemnicy Chrystusa, z powodu której jestem też związany, abym ją ujawnił tak, jak mi mówić należy. Postępujcie z mądrością wobec tych, którzy są na zewnątrz, czas wykupując. Słowo wasze niech zawsze będzie łaskawe, przyprawione solą, abyście wiedzieli, jak trzeba odpowiadać każdemu z osobna. Wszystko, co mnie dotyczy, oznajmi wam Tychikus, brat umiłowany i wierny sługa i współniewolnik w Panu, którego posłałem do was po to właśnie, abym poznał, co z wami się dzieje i by pocieszył wasze serca. Razem z Onezymem, wiernym i umiłowanym bratem, który jest spośród was, ci oznajmią wam wszystko, co się tutaj dzieje. Pozdrawia was Arystarch, współwięzień mój, i Marek, kuzyn Barnaby, odnośnie którego otrzymaliście polecenia. Jeśli przyjdzie do was, przyjmijcie go. I Jezus, nazwany Justem, będący spośród obrzezanych, ci są jedynymi współpracownikami moimi dla Królestwa Bożego, którzy stali się dla mnie pociechą. Pozdrawia was Epafras, który jest z was sługą Chrystusa, zawsze walczący za was w modlitwach, abyście zostali postawieni jako doskonali i pełni w całej woli Bożej. Wystawiam mu bowiem świadectwo, że ma wielką gorliwość o was i o tych, którzy są w Laodycei i w Hierapolis. Pozdrawia was Łukasz, lekarz umiłowany, i Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nymfasa i zbór, który jest w jego domu. A gdy ten list będzie u was odczytany, sprawdźcie też, aby został odczytany i w zborze Laodycejczyków, a ten z Laodycei, abyście i wy odczytali. A powiedzcie Archipowi, bacz, abyś wypełnił służbę, którą przyjąłeś w Panu. Pozdrowienie moją, Pawła ręką dopisane. Pamiętajcie o moich więzach. Łaska z wami. Amen.